Nie wiem, Bachmanisem jakoś lepiej się grało. Bo ja Jangarem czuję taką... Takie napięcie, wiesz.
Pięcie chłop czuję.
No bo jakoś tak, wiesz, jest ciężej o wiele. Może dlatego, że gram pierwszy raz nim. O.
W końcu jakiś dobry ziom. trzy cztery dwa, miło.
Ja nie chcę tego króla, to jest jeden zero jeden, co to jest? Ja mam teraz króla jeden jeden trzy, a kolejny jest jeszcze gorszy. O.
Chcesz Bengla pobić?
A ty chcesz... Atakuje Sinda.
O, dwa koła!
Nie, bo Holy War to jest coś innego.
Kolejne dwa tysiące dostałem. Jesus Chrysler.
Portugalia.
Nie, no jaki Royal Marriage Ended.
O!
Dawaj.
Bo zadał mi ziom.
Bartek, ty też. zero dwa jeden.
Ale nie, to jest Queen, to jest królowa.
Aha, no dobra, masz normalne, ale i tak.
Mam trzy trzy cztery. To chwilowo będzie przez ile?
dwanaście lat.
dziesięć lat. <laughs>
Tylko chwila, chłopaki, spokojnie.
Słabo. To jest... Nie. Ty. Osman dołączył do koalicji.
Ojej, oj, Anton. No masz Bartka zalejowanego? Nie masz, masz tylko mnie, okej. Anton, a chcesz do mojej wojny?
Kim?
No, z takimi pajacami. Różnymi ciekawymi.
Nie, nie wiem, kto to jest, z kim. Po co mnie tu zaprosiłeś? Nie dasz rady?
No bo, no, ciężko naprawdę. Daj, daj. Zrobić.
I dobra, ja mam, ja mam nareszcie czternastą administratywną.
<laughs> Ja pierdolę.
Mogę wziąć nareszcie jakiś jeden slot jeszcze. Dobra, biorę Defensive Ideas chyba.
Jak to się stało?
szesnaście, masz.
Chłop cztery technologie za...
No bo mówię, ja, ja podbijałem ciągle i było słabo.
Crazy.
Gdzie można...
Dlatego teraz znowu jesteś na wojnie.
Tak, dokładnie. A nie mogę?
Mocno.
Co ty robisz z Bengalem? <laughs> Po co ty go zaatakowałeś?
Misję dostałem.
Jaką misję?
No, żeby wziąć jedną prowincję.
Którą?
Zobaczysz.
Nie, jak to będzie jakaś spirirura czy coś.
Spirirura! <laughs>
No tutaj jest jakiś coś.
Ja, chłopcy z Pirirurę. Nie mogę.
Ty, bo Francję masz obok, pajacu.
Znaczy... Gdzie?
Na południu.
O, rzeczywiście. Trzeba będzie ją zniszczyć.
No i brawo, i brawo. I Kastylię, X D, i Portugalię.
What's the content? Tak się dzieje.
Wojtek, przygotuj się.
O! Barat.
No Wojtek, teraz ja ogólnie muszę podbić połowę twojego kraju.
No, have fun.
A ogólnie <laughs> muszę podbić Bengal i tereny, które zabrałeś.
Mhm, czekam, czekam.
Bartek.
Jeden development od Ottomana.
To ja.
Dobra, teraz jestem legitnie pierwszym Great Powerem. Dziękuję. Anton, czy ty musisz gwarantować Manipur?
Miliard. A, ja to wszystko gwarantuję teraz.
Aha.
No.
Ty, Wojtek, dlaczego w ogóle zabierasz mi tereny?
No, bo taka jest gra.
Aha, no to chyba będziemy walczyć.
No ja nie wątpię, że tak będzie.
To ja.
Juice, co to jest?
Ty to streamujesz?
Bo to jest, to są
No to streamuję, ja oglądam.
No pokaż mu Altaję.
Indie, są wielkie Indie. Nie patrz się na prawo, tam nic nie ma. Już zaraz nic nie będzie, poczekaj chwilę. Patrz, ja idę zaraz do toalety.
<laughs> Wraca, nie ma pojęcia.
Ostatni raz, kiedy grałem Hordą, a raczej Oiratem dokładniej, no to zauważyłem, że dodali nowe misje. I jednak okazuje się, że jest misja na Indię dla mnie.
No tutaj.
Fuck ty. Bartek!
No to dawaj, chodź tutaj, chodź tutaj do mnie, dawaj, wbijaj się we mnie.
Dawaj, dawaj!
No.
Powtórka z pierwszych.
Taki mądry jesteś? Taki mądry jesteś? Ja już tylko czekam.
Anton, chodź do mnie. Chodź do Altai.
Co się dzieje?
Jubel przyszedł i jest gorzej.
Przecież ty nic mi nie zrobisz.
<laughs> Co ja to sorry, ale mam troszeczkę inne wrażenie.
Przecież ty dostaniesz na mordę.
On cię podpuszcza.
No, ja wiem, że Anton włada nieocenialną potęgą.
sześć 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 morali. Rozumiesz to? sześć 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 morali, a ty mi jeszcze coś gadasz.
sześć, sześć, sześć masz? O kurczę.
No morale.
Nieźle, baby.
Spokojnie. Siedźcie sobie na spokojnie, póki ja was nie widzę.
Dobra, ja tu w strachu. Sorry. Stop this crazy Europka. sto osiemdziesiąt minut już.
No, co wy na to, żeby skończyć teraz?
No.
Bo się zaczyna piekło u mnie w domu.
O.
Czekaj, bo y, misja, misja, misję robię. Dobra. That's crazy shit, man.
Crazy shit.
Dobra, teraz możemy skończyć.